Witam widzów w grze Westland Survival. W tym odcinku zrobię wydarzenie czasowe Stara Droga, 100. level. Tutaj można znaleźć miski do ulepszenia domków dla zwierzaków. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z odcinkami z tej gry. Dziękuję bardzo, dobra. Eskorta. Stara droga. Eskortuj wóz. Wóz musi przetrwać. Wróć do wozu. Eskortuj wóz pełen zaopatrzenia w bezpieczne miejsce. Władze ostrzegają, że ostatnim czasem ten obszar jest niezwykle niebezpieczny. Uwaga, jeśli udasz się w inne miejsce, aktualna misja zakończy się niepowodzeniem. Dobra, my najpierw zabijemy tych, co tutaj będą przeciwników. Później będzie jeszcze trudniej. Most jest. Jak zabijemy ich, to później będzie łatwiej tutaj przejść. Czasami z dwóch stron przeciwnicy podchodzą. Bo można nie zdążyć z obroną i wtedy wóz się zniszczy. Dobra, zaakceptuj. Idziemy dalej. Teraz wjeżdżamy na most. Zasadzka. Zabici, zabici, dobra. Wóz dostał.
Leczymy się. Ostatnia obrona już będzie. Udało się. Wóz ochronić. Ale wilk zginął. Gotowe. Dostaliśmy dwie smażone ryby i 5 mocna skóra. Gdzie będzie miska? Tutaj widzicie. O, narzędzia się przydadzą. Nikelowe. Sztabki. Ruda niklu. Przyda się. Bardzo do tego wydarzenia chodzi. Tutaj najwięcej jest surowców do zdobycia cennych. Stara droga. Tu widzicie. Dobra, będziemy kończyć odcinek, ale na razie się ładuje Wi-Fi. Już się załadowało. Mamy czas? 5 minut. Widzieliście, jak to wygląda ta stara droga, wydarzenie czasowe. No nie jest ciężko, tylko trzeba się przygotować. Broń i wyposażenie. Mieć secik ubrań. O, sztabki się przydadzą, no. Ulepszam teraz, zbieram. Na kurnik chyba, no. Kurnik zbieram. Ulepszyć. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Na razie.